Ioseph filii David, noli timere, accipere Mariam coniugem tuam, quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto.
Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański, wziął swoją małżonkę do siebie.
In memoria aeterna erit iustus.
Odważna decyzja, wypełnienie marzenia, woli Boga, która staje się moją wolą. Dobiegamy powoli kresu, jeśli chodzi o praktykę rozeznawania, rozeznawania duchowego, rozpoznawania Bożej woli, Bożego marzenia o naszym życiu. To jest pewien proces, który trwa. Czasami to rozeznawanie jest dłuższe po to, żeby ta decyzja była pewniejsza, jaśniejsza. Ona się krystalizuje z czasem. Niejednokrotnie ona jest szybsza do podjęcia, łatwiejsza do stwierdzenia, ale właśnie potrzebne są te wszystkie etapy, o których wcześniej mówiliśmy, by mieć taką pewność, że to, co rozpoznajemy, jest rzeczywiście Bożą wolą wobec nas i że chcemy wejść w to marzenie Boże o nas i uczynić swoim, bo tu o to chodzi, żeby to Boże marzenie stało się moim marzeniem, a nie jakimś narzuconym z zewnątrz obowiązkiem, który przyjmuję z koniecznością, z jakimś sprzeciwem, buntem. Wtedy to nie będzie źródłem szczęścia. W 2005 roku powstał taki film, który mówi o marzeniu pewnego człowieka. Nazywa się Prawdziwa Historia. Bert Mauro, człowiek, który żyje w Nowej Zelandii, ma wielkie pragnienie, żeby jechać na motorze i dokonać takiego wyczynu, pobić prędkość właśnie jazdy na tym motorze. Sprzedaje wszystko, co ma, kiedy już jest na emeryturze, przechodzi na emeryturę i jedzie do Stanów Zjednoczonych. Tam wykupuje taką szopę, mały domek, w którym przygotowuje się do pobicia tego rekordu.
W końcu mu się to udaje. Rzeczywiście i do dzisiaj ten rekord jest niepobity. On był w latach 60. wykonany, ale ważne jest tutaj to, że on miał swoje marzenie i próbował je realizować do końca. Podjął to marzenie. Nie tylko je rozpoznał, nie tylko nim żył w sferze marzeń, właśnie pragnień, ale podjął konkretne kroki, żeby to marzenie zrealizować. I tam w czasie tego filmu są piękne sceny, piękne dialogi i między innymi jest taki dialog z małym chłopcem, który mu towarzyszy, syn sąsiada przychodzi, rozmawia z tym Bertem i w pewnym momencie dowiaduje się od tego starszego człowieka, że człowiek, który nie ma marzeń, jest jak warzywo. On zadaje takie naiwne chłopięce pytanie, a jakie? I uzyskuje odpowiedź, no jak kapusta. Człowiek, który nie ma marzeń, jest jak kapusta. Ale właśnie Pan Bóg chce nam wpisywać marzenia w serce o wiele większe niż kapusta i chce, żebyśmy te marzenia potem chcieli realizować. W naszym życiu najczęściej jest tak, że zatrzymujemy się na takim rozeznaniu, jeśli w ogóle, czy to jest dobre, co chcę wybrać, czy to jest złe. I oczywiście rozeznanie jest tutaj potrzebne, ponieważ coraz więcej jest tutaj zamieszania, ale ono dotyczy tego, jeśli rozpoznam, że to jest dobre, to mogę za tym pójść, mogę to wybrać, a jeśli rozpoznam, że to jest złe, nie mogę za tym iść, bo wtedy będzie to wybór czegoś, co jest sprzeczne z Bożą wolą. Tak więc to jest taki pierwszy poziom, bardzo prosty, zwyczajny i wielu chrześcijan na nim się zatrzymuje. Tymczasem Pan Bóg zaprasza nas do czegoś więcej, do czegoś o wiele więcej. Stawia przed nami jedno dobro i drugie dobro i mówi, masz wybrać to, co jest lepsze, to, co uważam, że dla ciebie jest źródłem większego szczęścia. I tutaj już zaczynają się kłopoty i właśnie dlatego potrzebujemy tej całej procedury rozeznawania, pewnych etapów, kryteriów, po to, żeby to, co lepsze, to, co rzeczywiście będzie źródłem szczęścia dla mnie, wybrać. Ale niejednokrotnie jest tak, że wielu zatrzymuje się i chciałoby i to, i to, a wyboru trzeba dokonać jednego. I właśnie o tym jest to dzisiejsze spotkanie, że właśnie w pewnym momencie, kiedy zaczynamy już dochodzić do celu rozeznania, mamy podjąć decyzję i mamy dokonać tego wyboru. To jest ta odważna decyzja, tak jak u świętego Józefa, kiedy już był przekonany, że rzeczywiście ta propozycja, którą Bóg mu daje, będzie dla niego lepsza, przyjmuje ją jako swoją i bierze Marię do siebie, swoją małżonkę. Wykonuje tę Bożą propozycję i czyni ją swoją i staje się to źródłem szczęścia dla niego. I dlatego ważne, żebyśmy właśnie te decyzje podejmowali. Mamy do czynienia z jedną dobrą decyzją i z drugą. I ważne, żeby nie czekać, żeby nie żyć w takim rozkroku, w takim szpagacie bez wyboru, bo to jest źródłem cierpienia w naszym życiu. Papież Franciszek nas zaprasza właśnie do tego, żebyśmy rozeznawali, żebyśmy z innymi w tej drodze rozeznawania byli, ale na końcu jest podjęcie decyzji. Jest to owszem droga arystokratyczna, jak ktoś powiedział, czyli droga dla pewnych wybranych, którzy to rozpoznają, ale to jest też droga prorocka, czyli wynikająca z Chrztu Świętego, właściwa każdemu. Bogu chodzi o to, żebyśmy nie żyli tylko przy brzegu, żebyśmy nie łowili ryb tylko tutaj w mętnej wodzie, ale żebyśmy wypływali na głębie. To jest właśnie to wielkie zaproszenie, które Bóg nam daje. Wolność polega na dokonywaniu wyborów. Wolność polega na dokonaniu wyboru dobra. To jest wolność, lepszego dobra. I możemy być coraz bardziej wolni, a nie tylko zatrzymywać się na granicach, czy coś mogę, czy nie mogę, czy mogę zjeść mięso, czy nie mogę zjeść, czy mogę pocałować kogoś, czy nie mogę, czy to grzech, czy to nie grzech. Więc żyjemy często na takich granicach wolności, czując się jakoś tam oszukanymi, czując się stłamszonymi przez Pana Boga, a Bóg mówi: przed tobą wielki ocean, przed tobą wielkie morze, na które masz wypływać, wypłyń na głębie. Wybieraj dobro, wybieraj to, co lepsze, wybieraj to, co jest marzeniem moim o tobie. Jest to osiągalne dla ciebie. Papież Franciszek często cytuje różnych autorów, między innymi taką książkę cytuję, Lampart, gdzie jest zdanie: jeśli chcemy, by wszystko pozostało tak, jak jest, wszystko musi się zmienić. Jeśli chcemy, żeby wszystko pozostało jak jest, wszystko musi się zmienić. Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy zmieniali nasze życie na lepsze, żebyśmy szli za Jego wolą. Papież często Franciszek powtarza o tym, że mamy uruchamiać procesy, a nie zawłaszczać przestrzeń, że czas przewyższa przestrzeń. Chcielibyśmy czasami właśnie przyjąć pewne rzeczy od razu, przycisnąć kolanem i mówić, że tak ma być. Tymczasem właśnie konieczne jest to rozeznawanie, żeby w wolności przyjąć to, co Bóg nam proponuje, aby to się stało moje. Jezus jest naszym wzorem, pokazuje nam, że całe życie szukał woli Ojca. Moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. Chodził na modlitwę, rozeznawał, patrzył na to pokolenie, na to, co się dzieje na zewnątrz, co się dzieje wewnątrz, czytał znaki czasu. Jako człowiek, jako syn człowieczy właśnie dokonywał tego rozeznawania. I wiemy, że Piotr próbował mu w tym przeszkodzić i usłyszał mocne słowa: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Ta reprymenda dana świętemu Piotrowi pokazuje, że właśnie jesteśmy zaproszeni do rozpoznawania tego, co Boże, tego, co jest myślą Bożą, zamysłem Bożym, pomysłem Bożym, a nie tylko tym, tego, co jest ludzkie, co jest może i dobre, ale jest za małe dla nas i czyni nas tak naprawdę nieszczęśliwymi. Wiemy również, że to szukanie Bożej woli często jest bolesne, bo związane jest z tłamszeniem trochę, z ograniczaniem naszej woli, która jest nasiąknięta egoizmem, nasiąknięta pychą i wiemy, że to kosztuje wypełnienie Bożej woli. Jezus głośnym wołaniem i płaczem krzyczał do Ojca, żeby zabrał ten kielich i żeby ominęła go ta godzina. I to jest bardzo ludzkie i to jest oczywiście zrozumiałe dla Pana Boga. Bóg nas w tym rozumie bardzo, jest czuły, jest delikatny. Niemniej mówi, potrafisz więcej, potrafisz dalej. Nie musisz jechać na rowerku z podpórkami, ja cię będę trzymał z tyłu za siodełko, ale w pewnym momencie orientujemy się, że on nie trzyma nas już za siodełka, my potrafimy jechać, potrafimy pędzić na tym rowerze z rozwianymi włosami, jeśli ktoś je ma, i cieszyć się życiem. To jest właśnie to zaproszenie Boga do realizowania czegoś większego, piękniejszego. Dzisiaj papież mówi o tym, że zwykło się mówić o przesadzie diagnostycznej, której nie zawsze towarzyszą decyzje prowadzące do rozwiązania i możliwe do zastosowania. Czasem jakieś takie hipotetyczne rzeczy sobie wymyślamy, teoretyzujemy o życiu, o życiu swoim, o życiu innych. Papież mówi, to nie działa. Albo niektórzy wchodzą w takie spojrzenie czysto socjologiczne, które rościłoby sobie ogarnięcie swą metodologią całej rzeczywistości w sposób tylko naturalny i sterylny. To jest znowu taka próba opisania całej rzeczywistości, ogarnięcia całego naszego życia, zaprogramowania. To jest niemożliwe. Życia nie można, jak już tu mówiliśmy, zaprogramować, życie można ofiarować. I właśnie o to chodzi w tym podejmowaniu decyzji, w dokonaniu odważnego wyboru, abyśmy ofiarowali Bogu życie, które nam ofiarował On. Są takie niebezpieczeństwa w szukaniu woli Bożej. Najpierw to jest odwoływanie się tylko do samego działania Bożego. Czasem niektórzy oczekują na tę decyzję odważną w taki sposób, żeby Bóg wkroczył w taki sposób jasny, oczywisty, przejrzysty, jak piorun z jasnego nieba i wtedy oni to wybiorą. Myślą o takim powołaniu, o takim wyborze, jak miał Szaweł czy święty Augustyn. To niekoniecznie tak jest. To jest błędne. Tylko czekanie na Boże działanie, albo możemy wpaść w drugą skrajność, przeakcentowywać działanie ludzkie przy równoczesnym lekceważeniu działania Bożego. Ważne, żeby jednak liczyć się z Bożym zdaniem, liczyć się z Bożym planem, z Bożą wolą, z tymi różnymi innymi etapami, o których mówiliśmy, a nie tylko podejmować własne rozeznanie, własne kategorie, własne kryteria, liczyć się tylko z własnym jakimś tam rozeznaniem. To jest za mało. Tak więc i to spontaniczne, takie bezrefleksyjne szukanie Bożej woli, oczekiwanie na jakieś znaki z nieba jest niebezpieczne, bo możemy czasem pomylić własne emocje, własne zranienia, własne różne uprzedzenia właśnie z Bożą wolą. Jakaś przypadkowo usłyszana opinia i to jest Boża wola, albo jakieś zewnętrzne wydarzenie i to będzie taki dla mnie znak, że ja mam za tym pójść. Albo jakieś otwieranie spontaniczne Pisma Świętego, które może mnie zaprowadzić na manowce spisu treści. Albo jakieś takie duchowe kuszenie Pana Boga, że jeśli coś tam zrobisz, to ja za tym pójdę. Więc to nie ma nic wspólnego z rozeznawaniem. Może być też tak, że wola Boża może być taką formą ucieczki, że czasami niektórzy za Bożą wolą chcą się schować. Chcą schować swoje kompleksy, swoje lęki, swoją niedojrzałość, różnego rodzaju zranienia. To może być pewien kłopot. Dzisiaj jest takie zjawisko obecne odroczonej dorosłości. Wielu ludzi nie chce się zaangażować, boi się właśnie tego totalnego, całkowitego wyboru. Często się powołuje na badania, które mówią o tym, że wartością dla wielu młodych ludzi wciąż jest rodzina. Tylko okazuje się, że wartością jest nie tyle szczęście rodzinne, ile szczęście w rodzinie. Szczęście moje, osobiste w rodzinie, ale bez wchodzenia w jakieś zaangażowanie, w jakieś większe zobowiązania. Jest taki film Jana Komasy, Hejter, i bohaterka tego filmu, Gabi, właśnie jest nazywana gapierowcą. Tak, to jest takie sformułowanie, które mówi o tym, że ten gapierowiec to jest ktoś, kto odrzuca wiecznie taki wybór na zawsze, tłumacząc się z tym, że chce zwiedzić świat, że chce być wolontariuszem, że chce poznać lepiej ludzi i czasami to podjęcie decyzji jest takie rozciągnięte w czasie, takie przegapione, takie niepodjęte. Stąd Pan Bóg będzie, któremu bardzo zależy na nas, na różne sposoby działał. Jest taki tekst w Księdze Powtórzonego Prawa w 32 rozdziale, gdzie Pan Bóg mówi o tym, że jak orzeł, co gniazdo swoje ożywia, nad pisklętami swoimi krąży, rozwija swe skrzydła i bierze je, na sobie samym je nosi, tak Pan sam go prowadził. Nie było z nim Boga obcego.
Bóg mówi o tym, że czasem zachowuje się wobec nas jak orzeł wobec własnych dzieci, które siedzą sobie w gnieździe i jest im bardzo dobrze. I nie chcą się ruszyć, nie chcą wyfrunąć w przestworza, do czego są stworzone. I wtedy taki orzeł z obserwacji wynika, że często siada na gnieździe i tym gniazdem rusza, żeby te małe wyfrunęły, a jeśli nie chcą, to je wyrzuca z gniazda. I te małe zaczynają machać skrzydłami, ale są asekurowane przez orły dorosłe. Czasem są nawet noszone przez dorosłe orły, ale potem znowu te orły się usuwają i te małe spadają w przepaść po to, żeby się nauczyły fruwać. Panu Bogu bardzo zależy na tym, żebyśmy dokonywali rozeznania, ale też podjęli decyzję, żebyśmy dokonali wyboru, odważnego wyboru, bo okaże się, że potrafimy latać, tylko czasami właśnie różne uprzedzenia, zranienia, opinie, które gdzieś tam nosimy w sercu, w głowie, sprawiają, że nie podejmujemy decyzji. To jest bardzo trudne, więc nieraz takie wydarzenia bolesne mogą nas jakby nawet pchnąć do działania, do pewnego zaangażowania. Papież Franciszek pisze o tym, że nie chodzi o zastosowanie przepisów czy powtarzanie przeszłości, ponieważ ta sama sprawa nie może być właściwie rozwiązana na przykład w innych okolicznościach, była użyteczna w innych sytuacjach, a w tych nie musi. Dlatego każdy ma swoje osobiste powołanie, każdy ma swoją osobistą historię. Dobrze, patrzymy na świętych, patrzymy na świętego Józefa, widzimy, w jaki sposób reagowali na Boże marzenia, na Bożą wolę, ale decyzja należy do nas. My mamy własną historię, do której nas Bóg zaprasza, bardzo oryginalną. I mówi dalej, że żadne przestrzenie nie mogą pozostać wykluczone. We wszystkich aspektach życia możemy stale dawać Panu Bogu więcej, nawet w tych, w których doświadczamy największych trudności. Więc nie bójmy się naszych różnych słabości, nie bójmy się tego, że czegoś nie potrafimy, nie umiemy, bo Pan Bóg z tym, kim jesteśmy, jacy naprawdę jesteśmy, co posiadamy, jakie zasoby, jaką historię, chce nas uczynić szczęśliwymi. Więc nie wykluczajmy niczego z rozeznawania, to wszystko jest bardzo ważne, bo czasem i bardzo, może nawet często Bóg na słabości naszej buduje. I okazuje się, że to, co myślimy, że jest naszym przekleństwem, staje się błogosławieństwem, źródłem naprawdę naszego szczęścia. Papież tak mówił w Panamie do młodych: marzenie o przyszłości oznacza uczenie się odpowiadania nie tylko na pytanie, dlaczego żyję, ale także dla kogo żyję, dla kogo warto poświęcić moje życie. To, myślę, jest taki główny powód związany z tym, że wielu dzisiaj nie wybiera, że nie do końca wie, dla kogo poświęcić życie. A to jest pytanie ważniejsze. Bóg mówi, że Tu tak naprawdę chodzi o mnie. Dla mnie masz poświęcić swoje życie. Papież Jan Paweł II w Rzymie tak mówił do młodych, nawet w małżeństwie ostatecznie nie chodzi o tę drugą osobę, ale chodzi o relację z Bogiem. W rzeczywistości, kiedy marzycie o szczęściu, szukacie właśnie Jezusa. Tak naprawdę zawsze chodzi o Boga, zawsze chodzi o ofiarowanie życia Jemu. Owszem, może być w małżeństwie, może być w relacji do innych osób, ale chodzi ostatecznie o samego Pana Boga. I mamy uczyć się bardziej słuchać głosu swego sumienia. To nie oznacza podążania za własnym ja, robienia tego, co mnie interesuje, co mi się podoba, co mi odpowiada. To nie jest to. Sumienie jest wewnętrzną przestrzenią słuchania prawdy, dobra, słuchania Boga. Jest to wewnętrzna przestrzeń mojej relacji z Nim, który przemawia do mojego serca i pomaga mi rozeznać, zrozumieć drogę, którą muszę pójść, a kiedy już zostanie podjęta decyzja, aby iść dalej i pozostać wiernym. Tak mówi papież Franciszek. Mówi o kształtowaniu sumień. Nie jesteśmy powołani do tego jako Kościół, żeby zastępować sumienia, ale właśnie, żeby je formować, kształtować. I zdrowe, dojrzałe sumienie potrafi właściwie wybrać i potrafi podjąć decyzję. I jako przykład papież Franciszek daje papieża Benedykta XVI. I mówi tak na Anioł Pański. Ojciec Święty Benedykt XVI dał nam ten wspaniały przykład postawy, kiedy Pan pozwolił mu zrozumieć na modlitwie, jaki to krok powinien podjąć. Poszedł z wielkim zmysłem rozeznania i odwagą za głosem swojego sumienia, to znaczy zgodnie z wolą Boga, który mówił do jego serca. Ten przykład jest bardzo dobry dla każdego z nas, godny do naśladowania. A więc nawet na drodze powołania, które już było realizowane, przychodzi rozeznanie i przychodzi zaproszenie do kolejnego wyboru, do odważnej decyzji, która wydaje się czasami trudna, czasami niespotykana, bez precedensu, tak jak decyzja papieża Benedykta XVI. Pokazuje taką odważną decyzję na każdym etapie życia. Możemy ją właśnie podjąć. I tu chodzi o nasze sumienie, o formowanie sumienia. Cały ten warsztat, który próbowaliśmy tutaj nieudolnie zademonstrować, właśnie ma temu służyć, żebyśmy formowali właściwie swoje sumienie, żeby ono umiało wybierać. Kiedy wybiorę raz dobrze, potem drugi raz dobrze, uczę się wybierania. Czasem wybiorę źle, ale podejmę refleksję i na następny raz już wybiorę dobrze. Więc w ten sposób kształtuje się nasze sumienie, bo tak naprawdę o to sumienie chodzi, o jego formowanie. I zdrowe sumienie ma takie cztery cechy, o których warto pamiętać.
Powoduje radość życia. Zdrowe sumienie, czyli to, że potrafię dobrze wybierać, sprawia, że ja raduję się po prostu życiem. Życie mnie cieszy, bo nie ma we mnie lęku. Jest we mnie miłość Boga. Ja realizuję Bożą wolę, więc nawet jak pojawiają się różne przeciwności, różne trudności w życiu, to ja potrafię się w tym życiu odnaleźć i potrafię się radować. Kolejna rzecz, kolejna taka cecha zdrowego sumienia to integralność. To jest pewna spójność wszystkich wymiarów mojego życia. I emocji, i ducha, i ciała, i pamięci, wyobraźni. To wszystko współgra, współbrzmi. Ja potrafię żyć w pewnym zintegrowaniu. To jest pewna dojrzałość. I takiego człowieka łatwo rozpoznać, który nie kieruje się właśnie emocjami, jakimiś zranieniami, to łatwo możemy zobaczyć. Kolejna rzecz to jest pewna wolność. Człowiek, który ma zdrowe sumienie, jest człowiekiem wolnym i on wie, że wolność polega na wyborze dobra, nie wyborze zła. Jeśli ja wybieram zło, jestem niewolnikiem grzechu. Dzisiaj wielu ludzi ma z tym kłopot, z definicją wolności. Wolny to jest ten, który zobowiązuje się do dobra, który wybiera dobro i tym samym uprawia cnotę. Śmieją się dzisiaj z cnoty, a to jest pewna sprawność, która mi daje łatwość i przyjemność w czynieniu dobra. Właśnie o to chodzi. Staję się coraz bardziej wolny, bo mnie nie interesuje łamanie praw, przepisów, wtedy mnie ani dekalog nie ogranicza, ani przepisy Boże, bo po prostu znam moją przestrzeń wolności. I kolejna rzecz, zdrowe sumienie jest kreatywne. No właśnie, cały czas rozpoznaje Bożą wolę, to, co jest lepsze dla mojego życia, widzi pewne innowacje, widzi pewne możliwości nowego podejścia do pewnych spraw. Cały czas się życie człowieka takiego rozwija, który ma zdrowe sumienie. Więc w tej formacji sumienia chodzi o to, żeby pozwalać się przekształcać Panu Jezusowi, żeby zaufać, że tak naprawdę On ma lepszy pomysł na nasze życie, że to, co On nam proponuje, jest źródłem szczęścia. I papież Benedykt XVI w encyklice o miłości mówi, że tu nie chodzi o przymus. Święty Józef wybrał odważnie to, co mu proponował anioł, bo ta propozycja stała się jego osobistą propozycją. To nie było narzucone z zewnątrz. I papież tak mówi, tak naszej woli na jego wolę, czyli Bożą wolę, łączy rozum, wolę i uczucie w ogarniający wszystko akt miłości. Historia miłości między Bogiem a człowiekiem polega właśnie na fakcie, że ta wspólnota woli wzrasta w jedności myśli i uczuć i w ten sposób nasza wola i wola Boga stają się coraz bardziej zbieżne. Wola Boża przestaje być dla mnie obcą wolą, którą narzucają mi z zewnątrz przykazania, ale staje się moją własną wolą. W konsekwencji wzrasta nasze oddanie Bogu i Bóg staje się naszą radością.
O to chodzi w rozeznawaniu. O to chodzi potem w tym podjęciu Bożego marzenia o mnie, podjęciu Bożej woli, realizacji Bożej woli, która właśnie staje się moją wewnętrzną wolą. I to jest wtedy źródło radości. I na koniec chciałbym przeczytać takie słowa Carlo Carretto z książki Pustynia w mieście. Nie lękaj się, gdy Jezus cię wzywa, ale nie trwóż się również, gdy On milczy. Nie lękaj się, gdy każe ci coś zrobić, ale nie smuć się również, gdy każe ci zwrócić to, co dokonałeś. Bóg jest większy od swego żądania. Bóg jest większy od twoich dokonań. Bóg jest większy od dobra, które realizujemy. Trzeba jedynie iść naprzód w Jego obecności i głęboko wierzyć, że to On nas prowadzi. Tak w swoim życiu czynił święty Józef.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio.